No i chuj, no i cześć.
Cześć, z tej strony Tomek, witam na kanale. Bitcoin nurkuje do 92 tysięcy i zalicza 15% spadek. Czy to oznacza, że mamy już się ewakuować z tego rynku? Czy może jest to kolejna okazja do załadowania się w Bitcoina i alt po same jajca i lecimy to the moon? O tym sobie dzisiaj pomówimy. Pamiętaj, że to co mówię nie jest poradą inwestycyjną oraz jeżeli to jest nowy w świecie krypto, jeśli będzie reguł, jest to edukacja. A my przechodzimy prosto do wykresów. No i mamy to, mamy korektę tak jak spodziewałem się, tak jak oczekiwaliśmy, czemu jeszcze jej nie ma, tyle wzrostów, tyle miesięcy, tyle tygodni i nic się nie dzieje, a to proszę, w końcu jest 15% zjazdu do 92 tysięcy. A zaczęło się to pięknego dnia grudniowego 18, kiedy to prezes Fedu wyszedł i powiedział co? Powiedział, że obniży o 25 punktów bazowych, więc wtedy rynek zareagował nieco jeszcze optymistycznie, ale z kolejnej wypowiedzi wynikało, że Fed obniży w przyszłym roku jedynie nie więcej niż 2 razy stopy procentowe. I to o 0,25 każdy, czyli łączna obniżka w przyszłym roku będzie nie wyższa niż 0,5%. A przypominam, że już w tym roku mieliśmy obniżkę o 1%, więc największa była teraz, a w przyszłym już nie będzie takiego luzowania polityki. I tak oto właśnie reagują rynki. Tak samo nam poleciał S&P 500, w tym dokładnie momencie zanurkował poniżej 6000, co już wielu analityków nie przewidywało takiego spadku, a tu proszę, mamy poniżej 6000 i do tej pory przez ostatnie 2 dni S&P się nie podnosi, rynki nurkują w dół, to samo Bitcoin. I co nam to oznacza? Czy to będzie znaczyło, że skoro nie ma takiej płynności na rynku i Fed nie będzie obniżał stóp, to już nie będzie hossy? No nie, hossa będzie, tylko może nie taka, jak wszyscy zakładamy i stąd właśnie te spadki, że teraz wielu inwestorów się już wystraszyło, że może 100 tysięcy to już jest dużo za bitcoina, że maksymalnie dojdziemy do 150, ale szanse na to są małe i warto już się powoli ewakuować z tego rynku. Ja osobiście tak nie uważam. Myślę, że jeszcze duża przestrzeń do wzrostów. Mamy cały przyszły rok na wzrosty, a to jest tylko taka krótka pauza. Możliwe, że nawet odbijemy się teraz od 92 i już większych spadków nie będzie.
No i tak, zobaczmy, co jeszcze nam tu za tym przemawia. Jak sobie weźmiemy na 50-dniową średnią kroczącą, co o czym już mówiłem kiedyś, że rynek w takim właśnie stadium, jak jest teraz, czyli w ostatniej fazie hossy, maksymalne korekty, jakie zalicza, to jest 50-dniowa średnia krocząca. Jak sobie włączymy ten sam rynek Bitcoina w 2021 roku, no to zobaczmy tutaj raz, prawie dwa, trzy, nie więcej. Zobaczmy, od przebicia ATH, od 20 tysięcy. Dwa razy dotknął do 50-dniowej średniej kroczącej, prawie że trzeci raz. To była maksymalna korekta, aż osiągnął 65 tysięcy, czyli prawie że ATH. Ono jeszcze później było, tak? Jeszcze potem zostało przebite, ale już nieznacznie. I tutaj, jak wiemy teraz, był dobry moment na realizowanie zysków, a tu był każdy dotknięcie tej 50-dniowej, czyli tej żółtej linii, był dobrym momentem na wchodzenie, na dokładanie do inwestycji, bo był to taki lokalny dołek tej korekty. No i to samo mamy teraz. No, jakby patrzy, jest to może tylko 15%, nie jest to jakieś 30%, jak zdarzało się wcześniej. Tak, to było chyba 30 takie korekty. Bo po prostu rynek mocniej wystrzeliwał, a schodził o 30%, 32 nawet to chyba było. Tak samo tutaj wystrzelił i zszedł o 18 tutaj. Tutaj schodził więcej, tutaj schodził, no źle się zmierzyłem, ale jakieś 20 kilka procent. Teraz tego nie mamy, ale mamy dotknięcie do 50-dniowej i to jest możliwe, że już koniec korekty albo taki pierwszy przystanek, gdzie mamy jakieś małe odbicie. Dalej, Fear and Greed Index wskazuje nam, że co? Że mamy 73 punkty, dalej jest chciwość. To znaczy, że jeszcze nie wszyscy uciekli, jeszcze inwestorzy tutaj widzą właśnie to odbicie i szansę na wzrost. Jak wiemy, rynek działa tak, że większość się pomyli. Większość się pomyli i będziemy mieli odwrotny scenariusz, czyli skoro jeszcze się większość nie wystraszyła, jeszcze do ich głów nie dotarło, że może właśnie ta hossa nie będzie taka jak poprzednia, że napływ kapitału będzie mniejszy niż w 2020 roku, kiedy obniżane były stopy do zera. I jak to do nich dotrze, to wtedy właśnie zaliczymy taki lokalny dołek. Zauważ, że inwestorzy działają z tłumem. Jak tu mamy wzrosty, to mamy wzrosty, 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 to mówią, aha, to cała będzie 150 tysięcy. Tutaj wielu już mówiło, że będzie 150 tysięcy i to się już nie zatrzyma, bo korekta była tutaj, tak? I już się nie zatrzymamy i będzie 150. I co? I teraz po prostu się odwracają, że jednak może dotkniemy do 80 albo do 70 tysięcy. Zawsze rynek działa przeciwko nam. Zawsze mamy takie scenariusze i te głosy się będą pojawiały. Warto mieć swoją strategię, o tym jeszcze za chwilę powiem. Do tego nam się dołożyły jeszcze ETF-y, które w ostatnich dniach sprzedawały.
671 milionów sprzedaży w dniu właśnie tym, kiedy nam Fed ogłosił obniżenie stóp, ale dalsze były obniżki dużo mniejsze oraz w piątek 277 i to ciekawe, pierwszy z dłuższego czasu sprzedał BlackRock. Sprzedał BlackRock, który nie sprzedawał, tylko ciągle skupował to. Oczywiście to nie jest dużo, bo tu mamy niecały miliard, a powiedzmy miliard skoczył w te 2 dni. Mieliśmy więcej zakupów niż teraz sprzedaży. Ale sam fakt, że oni dokładają się do sprzedaży i nie hamują na spadków, powoduje głębsze spadki. Ale mamy teraz weekend, to te spadki jeszcze się mogą trochę pogłębić, bo nie będzie miał kto tego ratować. A jeżeli w poniedziałek rynek się otworzy, czyli giełda S&P się otworzy niżej i będą dalsze spadki, no to wiedz, że ETF-y będą jeszcze trochę wyprzedawały i jeszcze no trochę rynek stampują, co oczywiście byłoby zdrowe. No bo nasz wskaźnik CBI, a jeżeli spojrzymy na sam NUPL, NUPL mówi, że jest przewartościowany. NUPL dalej jest na 91%, był na 96%, niewiele nam się skorygował i dalej jest na bardzo wysokich poziomach. Dobrze, jakby spadł jeszcze parę punktów. A pamiętajmy, że w poprzednim cyklu NUPL zaliczał niewielkie też spadki, bo to jest to wskaźnik, który po prostu jeżeli mamy wzrosty, powiedzmy kupiłeś bitcoina za 80 tysięcy, urośnie do 100, to jesteś w tym zysku, tak? Jeżeli by spadł poniżej 80, to wszyscy, którzy kupili za 80, będą obniżali właśnie ten wskaźnik NUPL, a tutaj będą go podnosili, bo jeszcze nie mamy takich mocnych spadków. I tak samo tutaj, jeżeli giełda rosła od 20 tysięcy w górę i nie było tych dużych korekt, to jedynie tu, przy większej korekcie, był spadek ze 100 do 91. Tak, to NUPL spada o kilka punktów i za chwilę wraca. A jak sobie włączymy wszystkie wskaźniki, to mamy 81 punktów, spadek z 83, niewiele. Myślę, że jeżeli byśmy byli w tym miejscu, to spadek tu zaliczył jakieś 4 punkty. Jeżeli w tym, taka korekta to jest 12, więc możemy liczyć na jakieś jeszcze 3-4 punkty korekty i można mówić, że rynek się schłodził w tym cyklu, bo nie musi już spadać tak mocno, jak to miało miejsce, jak to miało miejsce o tutaj, czyli z 83 na 57, tak, taki duży spadek, nie musi to się dziać, może spaść o powiedzmy 5-8 punktów i lecimy dalej, bo w takim rynku BK to wygląda właśnie w ten sposób. Nieduża korekta i dalej, i dalej, i dalej. I nawet od tej setki jeszcze może trochę rynek urosnąć, tak? Nawet od tego jeszcze nam rosło, rosło i mieliśmy 65 tysięcy w końcu.
w maju, w kwietniu, w marcu, a altcoiny jeszcze potem dociągały dalej, tak? Także nie widzę tu jeszcze przewartościowania rynku i liczę też na większą korektę. Fajnie by było, gdyby się jeszcze nam skorygowało to. Do tego Top Finance, Top Ranking of Apps, czyli aplikacje w najwyższym rankingu w kategorii Finance w USA. Aplikacja taka jak Coinbase zajmuje 13 miejsce, mamy spadek o jedno miejsce w dół. No to dobrze, to znaczy, że jeszcze nie ma tej wysokiej pozycji, że jeszcze ulica nie weszła, że nie mamy jeszcze szczytu, jeszcze ten rynek ma dużą przestrzeń do wzrostu. Przypominam, że w 2021 roku Coinbase zajęło pierwsze miejsce aplikacji finansowych, bo wtedy wiemy, że wchodzą nowi gracze, tego jeszcze nam tutaj w tym rankingu trending, czyli będziemy mieli Rising Players, Most Rising będzie właśnie nam widniała ta aplikacja. Tego w rankingu będzie gdzieś w pierwszej trójce i dalej na pierwszym miejscu, to znaczy, że wchodzą nowi gracze, którzy jeszcze nie wiedzą, jak się posługiwać giełdą, instalują aplikacje i tam działają. Ci, którzy skupowali bitcoina na dole, oni używają portfeli sprzętowych, oni są już dłużej, nie muszą instalować aplikacji w telefonie, może już nawet ich nie używają, tylko kupili i trzymają po prostu, a to nam oznacza napływ nowych graczy na rynek. Dobra, jeżeli chodzi o alty, no to alty zaliczyły też taką fajną korektę. Pamiętam, sprzedawałem Cardano tutaj, bo no, na różnych poziomach, bo nie wiemy, kiedy jest szczyt. Moja strategia jest taka, że sprzedaję częściami, częściowo realizuję zyski. Udało mi się zrealizować zyski przy, już nie pamiętam, coś koło 90 tu sprzedawałem. Potem jakoś 1,08 i udało się 1,22 chyba sprzedać część i odkupuję to przy spadkach, no bo nie wiadomo, jak nisko znurkuje rynek, ale trzeba tak samo realizować odkupienie pozycji. Udało mi się odkupić gdzieś przy 94, tak, 94 albo 97 i kolejne 83. Te poziomy właśnie Fibonacciego, to jest 95, to musiałem tu gdzieś ustawić sobie buy order 1, a 83 kolejny i kolejny miałem 73, no tutaj rynek niestety jeszcze nie dotarł, może jeszcze dotrze, ale pamiętajmy, że inwestowanie to jest gra statystyczna. Tutaj nic nie jest pewne, musimy mieć jakąś swoją strategię, aby na tym dobrze wypaść, tak, a głosy jakieś pojawiają z zewnątrz, to jest oczywiście, że będą się pojawiały głosy, że lecimy na wyższe szczyty, że spadamy kolejne 50%. Takie głosy zawsze pojawiają, my musimy trzymać się swojego planu. Jak masz plan, nic nie jest w stanie cię tutaj złamać.
Zawsze będziesz wiedział, co robić na tym rynku, zawsze będziesz trzymać tego planu. Inwestowanie to jest 100% psychologii, a 0% wiedzy. Tak się mówi, takie jest jedno mądre powiedzenie. I to będzie wszystko na dzisiaj. Pamiętaj proszę, że Bitcoin się nigdzie nie wybiera, fundamenty jego się nie zmieniły i zostanie z nami na lata. Dzięki za odcinek. Jeżeli się podobało, proszę o łapkę w górę, komentarz na zasięgu i zapraszam do oglądania, subskrybowania kanału i do zobaczenia. Trzymaj się, cześć!